Jacek Raubo, to jest SKANER Defence dwadzieścia cztery. Państwa moim gościem jest dziś doktor Mateusz Seroka, Ośrodek Studiów Wschodnich, ekspert, analityk do spraw Bałkanów.
Dzień dobry.
Panie doktorze, zacznijmy od może od kwestii, która przykuwała najbardziej uwagę, a więc ten nieudany spisek rosyjskiego wywiadu, który miał przekształcić Bałkany pod, jakby to powiedzieć, modłę rosyjską. Na ile jest to tak naprawdę kreowanie pewnej rzeczywistości, a na ile no, Czarnogóra jest takim państwem niestabilnym?
Czarnogóra ma swoje problemy wewnętrzne związane z polaryzacją sceny politycznej na zwolenników partii Milo Đukanovicia, czyli człowieka, który rządzi tam już dwadzieścia sześć lat de facto.
A jaka jest jego, jakby to powiedzieć, zaplecze w kontekście relacji z Rosją?
On kiedyś był człowiekiem, który popierał Slobodana Miloševicia, który następnie miał dość, dość dobre relacje z Rosją, o czym świadczy to, że Rosjanie chętnie kupowali nieruchomości na Wybrzeżu Czarnogórskim. Natomiast z biegiem czasu on zobaczył, że więcej profitów daje mu współpraca z Zachodem i zorientował się na integrację europejską, integrację z NATO.
Czy taki pragmatyzm podparty ekonomicznymi kwestiami?
Tak, tak, zdecydowanie. I w tej chwili Czarnogóra znajduje się na ostatniej prostej do NATO, bo w tej chwili trwa ratyfikacja protokołu akcesyjnego przez państwa członkowskie NATO. I w związku z powyższym Rosja, której celem strategicznym jest to, żeby utrzymać Bałkany powiedzmy w takiej szarej strefie,
Na czym polegałby taka szara strefa?
na tym, że te państwa na pewno by się nie zintegrowały z NATO, natomiast w mniejszym stopniu, ale też gdzieś tam pojawia się ten, ten wątek antyunijny, czyli żeby to zostało, czasem w tej rosyjskiej pro, propagandzie pojawia się takie efektowne, ale właśnie puste określenie strefa buforowa, że bufor pomiędzy czym miał stanowić.
No właśnie, taka słowiańska brać, która się rozlewa, prawda, po Bałkanach.
Tak, ale to, to, to właśnie nie ma żadnego oparcia, bo, bo bufor pomiędzy Zachodem, owszem, no mamy Chorwację, czy Węgry, czy Rumunię, czy Bułgarię, które są w Unii Europejskiej i NATO, a z drugiej strony te państwa, które jeszcze nie weszły ani do Unii Europejskiej, ani do NATO, bo Albania jest już w NATO, natomiast nie ma jej w Unii Europejskiej. I, te, i one owszem są otoczone przez państwa unijne i natowskie, ale z drugiej strony no, to brakuje tej drugiej strony. Tak? Rosja nie, nie ma tam swojego terytorium, więc mówienie o buforze jest jakby produktem propagandowym rosyjskim.
A czy tutaj nie jest ten, czy ten czynnik serbski nie jest tutaj takim elementem, że właśnie Serbia otoczona przez wpływy natowskie, czy to nie jest gra właśnie na Serbię?
Powiedzmy w ten sposób, że Dla Rosji Serbia nie jest tyle sojusznikiem, co państwem użytecznym, które można wpleść, wpleść w tą swoją antyzachodnią grę. Dlaczego? Dlatego, że Serbia widzi w Rosji państwo, które będzie jej pomagało w utrzymywaniu takiego niedopowiedzianego, nie do końca zdefiniowanego statusu Kosowa. Serbia nie godzi się na, na, na niepodległość Kosowa. Więc to jest taki podstawowy czynnik, który powoduje, że Rosja jest jak, jakiegoś rodzaju partnerem, zresztą te, w, w takiej państwowej propagandzie serbskiej.
Na przykład manewry wspólne powietrzno-desantowe są pokazywane jako taki przykład kooperacji.
Tak. Tak, to jest, to jest właśnie też ciekawa rzecz, że więcej kontaktów Serbia ma jednak z państwami natowskimi i bierze też w wielostronnych ćwiczeniach udział. To są ćwiczenia na, zarówno na terenie Serbii, jak i na terenie Grecji, Bośni i Hercegowiny czy Niemiec nawet. Natomiast propagandowo bardzo duży nacisk, prawdopodobnie ze względu na takie sympatie prorosyjskie w społeczeństwie, jest kładziony.
A czy one są nadal silne w społeczeństwie serbskim?
One są stosunkowo silne, ale one się nie przekładają na przykład na potężne poparcie dla sił prorosyjskich. Owszem, w tym obozie rządowym jest skrzydło prorosyjskie. Umownie, umownie można powiedzieć, że to jest partia aktualnego ministra spraw zagranicznych Ivicy Dačicia, a która, która miała około jedenaście procent poparcia. Natomiast, takimi, natomiast ta partia jakby nie, nie prezentuje takich bardzo otwarcie prorosyjskich poglądów. Nie jest to, nie jest to, nie są to poglądy, które można łatwo wykorzystać w propagandowej maszynie. Co innego serbska partia radykalna, która w, dwa tysiące, w zeszłym roku z powrotem weszła do parlamentu, czy partia było na poziomie około siedem do ośmiu procent.
A jakie jest jej poparcie? Czy to jest, nie jest tak jakiś najważniejszy gracz w relacji?
Nie jest, natomiast no, ta pozycja prorosyjska też jest podzielona, bo mamy jeszcze trzynastu deputowanych łącznie, którzy weszli z takiego koalicyjnego komitetu Dweri, partii, Demokratyczna Partia Serbii, ta Demokratyczna Partia Serbii, która kiedyś obalała Miloševicia, teraz zaczyna prezentować prorosyjskie stanowisko.
A to jest efekt pragmatyzmu, czy efekt, nazwijmy to, czynników zewnętrznych?
Sądzę, że to jest raczej efekt narastania jakichś tendencji prorosyjskich wewnątrz tej partii. Aczkolwiek ona i tak jest stosunkowo umiarkowana w porównaniu ze swoim koalicyjnym w czasie wyborów partnerem, partią Dweri, która jest partią młodych ludzi, ale otwarcie opowiadającą się za Nie wchodzeniem do Unii Europejskiej, nie, wchodz- nie zerwaniem właściwie kontaktów z NATO i za sojuszem rosyjsko-serbskim.
No właśnie, a jak ta sytuacja w zakresie bezpieczeństwa, mówiliśmy o Czarnogórze, mówiliśmy o Serbii, wygląda w kontekście Macedonii? Bo często się podkreśla, że właśnie Macedonia jest takim miejscem, gdzie może dojść do jakichś wewnętrznych turbulencji. Czy tutaj pan doktor widzi szansę na jakieś konflikty wewnętrzne w Macedonii?
On już trwa, ten konflikt wewnętrzny, ale on jest przede wszystkim konfliktem nie tyle idącym po szwach etnicznych, co wewnątrz macedońskim. Jest bardzo silna polaryzacja sceny politycznej przemawiającej głównie do Macedończyków etnicznych. I mamy w tej chwili ten efekt, że w wyborach ostatnich zwyciężył teoretycznie W M R O długoletniego premiera Gruewskiego, natomiast zwyciężył tylko o jeden procent, jeden punkt procentowy w stosunku do socjaldemokracji, która też tradycyjnie przemawiała dla...
A ta etniczność przemawia się, znaczy przekłada się na co?
Ona się przekłada na to, że na scenie politycznej Macedonii funkcjonują partie, które kierują swój przekaz wyłącznie do Albańczyków i tak jak W M R O wyłącznie do Macedończyków. S D S M, czyli ta socjaldemokracja macedońska, przez lata też mówiła tylko do Macedończyków, natomiast w czasie ostatniej kampanii wyborczej zdecydowali się, że będą też mówić do Albańczyków i to częściowo znalazło odpowiedź z drugiej strony, ponieważ wprowadzili, tak, wprowadzili dwóch posłów, którzy są Albańczykami, czyli pokazali jakby, że można też grać inaczej, nie tylko po liniach etnicznych.
Czy taka próba połączenia społeczeństwa?
Natomiast no, najważniejszy taki problem jest w tym, że ta polaryzacja sceny macedońskiej, tej wewnątrz, tej dotyczącej etnicznych Macedończyków, spowodowała to, że bardzo wzrosły jakby akcje partii albańskich i to spowodowało no, aktualne przedłużenie kryzysu, który trwa już ponad dwa lata.
A czy to, co widzimy na scenie politycznej, w rozmowach politycznych, w takim sensie, bym powiedział też wyborczym, przekłada się na poziom zagrożenia w sensie chociażby wystąpienia możliwości, no nie wiem, walk, użycia broni, czy raczej jest to taki konflikt polityczno-społeczny?
W tej chwili jest to jeszcze konflikt polityczno-społeczny. Oczywiście nie można wykluczyć, że dojdzie do takich sytuacji, no tak, <laughs> co prawda jest to dosyć stereotypowe podejście, ale no, nie można wykluczyć, że dojdzie do na przykład jakiejś prowokacji, tak jak w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy w Kumanowie nagle wybuchły walki, które prawdopodobnie były gdzieś tam sprowokowane na zamówienie polityczne.
W końcu Bałkany.
Natomiast jeszcze w tej chwili obie strony starają się to w miarę spokojnie rozwiązywać, to znaczy naciskają na siebie, mówią dosyć radykalnie, ale, ale jednak to nie, nie, nie przeradza się na przykład w zamieszki na, na terenie Skopja, Skopja czy, czy mniejszych miast macedońskich.
Natomiast no, pojawiają się naciski z zewnątrz, znaczy z jednej strony oczywiście Unia Europejska, która jakby żyrowała te przedterminowe grudniowe wybory, która uważa, że, ta, że jednak Gruewski powinien się pogodzić z tym, jak, jak przebiegły rozmowy o tworzeniu większości parlamentarnej.
Czyli po prostu poddać się pod, jakby powiedzieć, decyzję wyborców, tak?
Bo, tak, wyborców, ponieważ tutaj no, nie można mówić o zdecydowanym zwycięstwie, oczywiście w propagandzie partyjnej będzie to poruszane, że on miał więcej tych głosów, ale jednak mimo wszystko no, no tutaj, prawda, te, te rozmowy pokazały, że tam byli też inni wyborcy. Ale z, a z drugiej strony mamy bardzo skarżycielski ton z, ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji, który mówi, że ta cała platforma, postulaty albańskie, z, którą, z którymi Albańczycy wy, wystąpili podczas negocjacji, to wszystko było żyrowane przez Zachód i że Zachód był, stara się usunąć legalne władze, władze macedońskie.
Zadałbym pytanie, moim zdaniem teraz kluczowe w relacjach chociażby wewnątrzunijnych. Jak kryzys migracyjny wpłynął na stabilność tych państw na Bałkanach? I ta kwestia tej transportu tysięcy osób, które przeszły przez państwa takie jak Macedonia.
Tak naprawdę, <laughs> jeśli chodzi o Macedonię, to Macedonia pojawiła się jako potencjalny problem dla państw zachodnich przez to, że ten szlak migracyjny przechodził właśnie przez Macedonię. I, i to, że my w tej chwili się zajmujemy w ogóle Macedonią, mówi się o niej szerzej, że mówi się o niej w prasie zachodniej, no to jest efekt tego, tego kryzysu migracyjnego. Natomiast Serbia poradziła sobie bardzo dobrze. Oni wręcz można powiedzieć, że mieli pewnego rodzaju instytucjonalne zyski z tego, że nie są w Unii, znaczy nie, nie krępowały ich procedury, więc mogli sobie na przykład stosunkowo sprawnie reagować, tak, reagować na to, jak się zmienia ta sytuacja.
Przemieszczać tych ludzi.
Bo już na przykład w Chorwacji już to zaczynało, prawda, buksować.
Ale dość długo mówiono na przykład o tych problemach granicznych, tak? Kiedy to państwa zaczęły dyskutować na przykład odnośnie uszczelnienia tej granicy i niejako grozić sobie, czy to nadal funkcjonuje, to takie napięcie pomiędzy państwami?
To znaczy ono w tej chwili, ponieważ nie ma już, przynajmniej na razie, problemu jakichś potężnych przepływów migracyjnych, to w tej chwili zupełnie zeszło na dalszy plan. Na przykład Słowenia część tego drutu kolczastego, który postawiła na granicy z Chorwacją, już zdjęła. Chorwaci też nie, nie, nie mają jakichś ciągłych pretensji do, do Serbów i tutaj jest raczej już, już nawet zresztą pod koniec tego kryzysu migracyjnego były już ustalenia mówiące o tym, żeby, że, że musimy współ, współpracować.
Czy przechodzimy do fazy kooperacji?
Już do, tak, już dochodziło do kooperacji służb bezpieczeństwa właśnie, czy znaczy w sensie policji, służby granicznej.
tych państw. No i oczywiście jeszcze pomoc ze strony państw europejskich, między innymi Polski, która wysyła swoich pograniczników do Macedonii.
Jeżeli mówimy też o obecności Polski w tym regionie, no to nie da się zapomnieć o kwestii Kosowa. Jaka jest w ogóle sytuacja w Kosowie? Bo Kosowo zeszło na jakiś taki dalszy plan, stało się narzędziem dyskusji chociażby o Donbasie, ale no, część z widzów na pewno chciałaby dowiedzieć się, co się dzieje z Kosowem.
Mieliśmy w styczniu taką sytuację, kiedy Serbo, Serbia wysłała pociąg obklejony hasłami Kosowo, Kosowo jest Serbią w dwudziestu jeden językach, między innymi po albańsku. To była ewidentna prowokacja. Ten pociąg został zatrzymany na ostatniej stacji przed wyjazdem na teren Kosowa. Kosowskie władze ze swojej strony wysłały policję, która miała zablokować tory. Tam doszło do, do, do zaostrzenia retoryki pomiędzy oboma państwami. Natomiast tak na dobrą sprawę zostało to wykorzystane przez obie strony do, do wewnętrznych rozgrywek politycznych. Tutaj oczywiście
Czyli nie miał przełożenia w takiej makrostrukturze.
w taki nie ma to przełożenia w, te, w tym sensie, że prawda, nie stoją wojska serbskie na przykład na granicy i nie szykują się do ataku, tak jak mówił, tak, albo jakieś jednostki paramilitarne.
Albo jednostki paramilitarne, które
Zresztą badania opinii publicznej w Serbii, które pokazały się właściwie już pod koniec tego kryzysu, pokazują, że Serbowie są bardzo niechętni do rozwiązywania go w sensie ludności, siłowego rozwiązywania. I trzy czwarte Serbów odpowiada się za, za tym, żeby w ogóle nie, nie wchodzić w jakiekolwiek konflikty, nawet jeśli by tam Serbowie byli w Kosowie w jakiś sposób dyskryminowani.
dyskryminowani.
I większość też przytłaczająca opowiada się za różnymi formami dialogu, pod różnymi warunkami, ale jednak dialogu, a nie, że my zerwiemy dialog i nie będziemy rozmawiać. Natomiast na terenie Kosowa jest teraz w wewnętrznej debacie politycznej wykorzystywana ta sytuacja, która miała miejsce w styczniu, do podnoszenia kwestii przekształcenia kosowskich sił bezpieczeństwa w, w armię, co wymagałoby zmiany konstytucji, a to by wymagało zgody serbskiej mniejszości. Więc teraz jest próba takiego, propozycja przez aktualnego prezydenta Kosowa, Hashima Thaçiego, jest propozycja rozwiązania tego w ten sposób, że zmieni się po prostu ustawę i, i zwiększy się, tak, zwiększy się uprawnienia tych, tych sił, sił bezpieczeństwa, co, co one, co, co, co jest zresztą nie, niezbyt dobrze przyjmowane w państwach zachodnich.
Nie konstytucja, tylko niższy akt. Panie doktorze, tak konkludując już naszą rozmowę, jakie wyzwania w zakresie bezpieczeństwa widzi Pan w tym regionie?
Przede wszystkim właśnie mieszanie się sił zewnętrznych w, tamtejszą scenę polityczną. Czyli, tak, czyli zarówno propagandowe, wykorzystywanie mediów, tak jak to robi Rosja, czy też właśnie jakieś wykorzystywanie sił nacjonalistycznych do wzmacniania tego przekazu propagandowego, czy do jakichś ewentualnych prób destabilizacji regionu, plus no, taki wewnętrzny czynnik, jakim jest to, że te władze w większości tych krajów nadal mają takie tendencje autorytarne, to widać i w Macedonii, i w Czarnogórze, i w Serbii. W Serbii stosunkowo to jest jakby e, najmniejsze, tak.
Na pewno będzie jeszcze wiele okazji, żebyśmy o tych kwestiach podyskutowali. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. To był SKANER Defence dwadzieścia cztery.
Również dziękuję. Dziękuję.